Hej. Wiem, takie dziwne, hej. Ale to jest drugi odcinek Świeżaków. To będzie seria, bo w sumie mam ochotę wreszcie na jakąś serię. Zwykle serię robiłam dla was, tak po prostu, a teraz mam ochotę. Więc pokażę wam te karty, które obiecałam pokazać w tamtym odcinku, więc radzę wam obejrzeć, znajdziecie w playliście świeżaki. Więc no, idziemy na podłogę, tam, znaczy w inne miejsce teraz. I oj, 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 oj. No i pokażę wam oczywiście naszego bakłażanka oraz te karty. Dobra, mamy tu naszego bakłażanka. Hopa. Ja chyba wolę być na podłodze. Nasz bakłażanek tu jest, taki milusi. Bierzemy karty. Dobra. Down. To są właśnie te karty. Mamy tu jedną. Ja mam kilka, tak jak mówiłam w pierwszym odcinku, bo zbieram na inne. Tutaj z pierwszej strony mamy Gang Świeżaków 2. Zbieraj punkty za zakupy i wymieniaj świeżaki na świeżaki i juniorów za darmo. No i tu mamy jak można zbierać. Więc pojedźcie do Biedronki <laughs> i zobaczycie wtedy. I tu są właśnie te miejsca na punkty. Nie mogę wam w tej chwili pokazać, bo właśnie byłam w Biedronce i wymieniłam je na bakłażanka i pani je zabrała. Więc no tak one wyglądają. Z tyłu mamy opisy, znaczy, poznaj nowych członków gangu. Groszek Grześ, Rzodkiewka Żaneta, Borówka Basia, Kalafior Krzyś. Juniorzy. Jabłuszko Andos, Czosneczek Czesio, Truskaweczka Tosia, Marcheweczka Marysia, Bakłażanek Błażejek, Brokułek Bartuś. Ja jednak zmieniłam zdanie, nie chcę marcheweczki, chcę brokułka, kalafiorka Krzysia, rzodkiewkę i mam to tego bakłażanka. No więc tak to wygląda, ta karta tak wygląda i tak to wygląda. Kartka ogólnie nowa wygląda o tak, bardzo fajnie. Tak, mam włączony flash, więc tak to będzie wyglądać. Tutaj jest nasz bakłażanek. No i tak to wygląda.
A słodkie. Taki kalafiorek. Lalalala. Co mi się tak ciągle myli? Bakłażanek. Błażejek i takie tło świeżakowe z tyłu. Więc to by było już wszystko chyba w tym odcinku. Zapraszam oczywiście do innych. Mam nadzieję, że te odcinki będą trwały tak po 3 minuty, bo jakoś mnie takie dłuższe odcinki nudzą. Także dzięki za obejrzenie, subskrybujcie mnie, żeby być na bieżąco. No i pa pa! Pa pa!